Wieczorem przywieźli do Tarnowskich Gór dary, a następnego dnia rano w drodze powrotnej do Bernburga zabrali uchodźców.
Jest to akcja taka dość spontaniczna. My też troszkę byliśmy zaskoczeni, że to tak szybko się odbywa, bo wczoraj rano mieliśmy telefon, a wieczorem już był autobus po uchodźców.
Wśród obywateli Ukrainy, którzy zdecydowali się skorzystać z możliwości wyjazdu do Niemiec, była Jana Bezrućko z Połtawy. Do Tarnowskich Gór, uciekając przed wojną, przyjechała dziewiątego marca.
Нам здесь э, понравился очень прием, все радужно, все очень
Zostaliśmy bardzo gościnnie przyjęci, spotkaliśmy bardzo dobrych, serdecznych ludzi.
так вот близко, атмосферно, люди такие очень добрые, отзывчивые.
Dali wszystko, co nam było potrzebne, zapewnili nocleg i wyżywienie.
Очень нам помогли, дали все необходимые вещи, которые, в которых мы нуждались, предоставляли нам жилье, питание.
Jesteśmy Wam wszystkim bardzo wdzięczni za tak gościnne przyjęcie.
И мы им очень-очень вам всем благодарны за такой радушный прием.
Współpraca Tarnowskich Gór z partnerskim Bernburgiem przyjęła teraz zupełnie nowy wymiar.
Absolutnie niespodziewany w zasadzie już od kilku lat uważaliśmy, że ta współpraca chyba w taki sposób naturalny wygasła. Tymczasem nagle sygnał, sygnał z zagranicy, że szykują się, przyjeżdżają, przyjeżdżają autobusem, przywożą dary i to sporą ilość, zapakowany autobus po brzegi, a do tego informacja, że chętne osoby stąd, które w Tarnowskich Górach znalazły schronienie przed wojną, mogą pojechać do Bernburga, mogą znaleźć tam bezpieczne schronienie.
Wie kommen wir auf die Idee, zu unserer Partnergemeinde zu fahren? Wir möchten unserer Partnergemeinde mithelfen.
Jak wpadliśmy na pomysł wsparcia uchodźców przebywających w Tarnowskich Górach?
Wir wissen, wie viele Flüchtlinge gerade bei ihnen ankommen. Und deswegen haben sich Dominik und Herr Meissner Gedanken gemacht, wie können wir unserer Partnergemeinde helfen mit Hilfsgütern, aber auch vielleicht in der Flüchtlingskrise den Flüchtlingen etwas zu entlasten.
Jesteśmy miastem partnerskim i nie chcieliśmy naszego partnera zostawić samemu sobie. Postanowiliśmy spróbować trochę odciążyć wasze miasto przez przyjęcie części uchodźców do siebie.
Und deswegen haben wir gesagt, wir stehen zusammen gemeinsam mit unserer Partnergemeinde.
Spontanicznie w krótkim czasie wynajęliśmy autobus, żeby tutaj przyjechać i wesprzeć was w niesieniu pomocy osobom, które uciekły z ogarniętej wojną Ukrainy.
Und deshalb haben wir gesagt, möchten wir gern helfen. Und deswegen haben wir ganz kurz entschlossen gesagt, wir buchen einen Bus und kümmern uns darum, um dass wir heute Flüchtlinge mitnehmen können, so dass wir der Gemeinde ihrer Stadt auch ein bisschen Entlastung schenken können.
Dary zostały przygotowane przez Niemców według złożonego przez Tarnowskie Góry zamówienia. Znalazły się wśród nich między innymi łóżka polowe i inny sprzęt, którego dla uchodźców w naszym mieście brakowało.
Pierwszy autobus wyjeżdża dzisiaj. Jeżeli będzie takie zapotrzebowanie, zobaczymy, to będziemy starali się tą pomoc taką dalej organizować.